Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony aaabbccc100. Dzisiaj zaprezentuję wam naprawdę świetną modyfikację do Minecrafta, a zwie się ona Winter and Tornadoes Mod 1.2.5. Jak już sama nazwa wskazuje, dodaje nam ona do gry tornado. Dodaje również ogniste tornado, młotek numer 1 i młot numer 2. Tornado Siren i Tornado Siren. To syrena to taki sensor jakby, że na prąd. Teraz wam pokażę ogniste. Ogniste to tak wznosi się i tak wiruje coś, albo tak po prostu leci. A zobaczcie teraz młotek. O, cyk, cyk, cyk. A zobaczcie ten młotek, jak dobrze to robi. Wywala na zewnątrz wszystkie bloki, tam je ustawia. Jak widać, fajne nam się wybudowały ścianki. <laughs> Dobra. Tego tornadera i tego tornadera nie muszę wam pokazać, bo będziecie wiedzieli, jak to działa, ponieważ tutaj. Wybaczcie, że użyłam tu mono items, ale potem będzie ciemno. Dobra, zobaczcie. Stworzymy nasze tornado. Ja stworzę je w tym miejscu. O, cyk. Słychać syrenę właśnie. I tutaj tornado sensor właśnie aktywnił prąd. Tak to mniej więcej wygląda. To zmienia kolory, ale to tylko we wodzie. Nie to wciąga, ale na przetrwaniu to będzie zła wiadomość dla was, bo to by was zabiło. Bo jak wypadniecie z tego, to już naprawdę po was będzie. Osadnika wciąga. O kurde. O kurde, nie, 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 to w tornado. Dobra, dobra, pokażę wam, jak w tym tornadzie. Tak wygląda w tym tornadzie. Po prostu taka trąba i tak się kręcimy chwilkę i wypadamy stąd. Jak widać, teraz zielone, teraz siwe i tak ciągle będzie się tak zmieniać, zmieniać. I teraz jeśli to wleci na ziemię, taki będzie kolor. O kurde, jeszcze jedno tornado się robi? Jeszcze jedno tornado się chyba robi, albo się skończyło. Skończyło się tornado. I tak to mniej więcej by wyglądało takie tornado. Craftingu wam nie pokażę, bo ściągniecie sobie do tego, będziecie mieli na kreatywie, wszystko odnajdziecie. Dlatego to koniec modyfikacji. Jeśli tornado się samo nie będzie chciał wyłączać po kilku minutach albo po godzinie, robicie escape.
Jeden gracz, nasz świat, nasz dany świat, na którym włączaliśmy tą modyfikację. Jak widać, tylko chmurki zostają i się nie obracają, no, obracają, ale tak tylko. I co się zaś tak będzie rozjaśnić, bo to tam teraz tak pójdzie, tam, tam, tam. Na wszystkie cztery strony świata to pójdzie. Jak widać, to za chwilę takie chmury są. I dzięki, że oglądaliście ten film, dlatego dziękuję bardzo. Autor tego filmu wykonał ABC100. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i pobierajcie. Dziękuję. Aha, i odwiedzajcie jeszcze mój kanał. Teraz już na pewno. Dziękuję. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.